Kibice boksu zawodowego. Przed wami main event gali Knockout Boxing Night dwadzieścia siedem. Stawką tego pojedynku jest pas mistrzowski organizacji W B C w kategorii wagowej Bridger. Walka zakontraktowana na dystansie dwunastu rund. Panie i panowie, odpowiedzmy całej Polsce, czy jesteście gotowi?
Ladies and gentlemen, this is your main event of the evening. twelve three-minute rounds for the W B C Bridgerweight Championship of the World. Let's meet the first challenger. And now, ladies and gentlemen, make way for the Savage, Alen Babić.
Uvijek sam želio biti heroj, ne kao James Bond. Prokleti tajni agent, želio sam biti heroj ulice, bar jedan dan, bar jedan sat. Uvijek sam sanjao Da je neko drugo vrijeme, ja bi bio Romeo, a ti Juliet. Uvijek sam sanjao da sam ja heroj koji će promijeniti čitavi svijet. Prisiljen da razmišljam, ja shvatio sam sve, nisam rođen da budem heroj. Ne, ne, ne.
Panie i panowie, ladies and gentlemen, damy i gospodo, pred wama je Alen The Savage Babić! Szanowni Państwo, a już teraz czas poznać sylwetkę pięściarza z narożnika czerwonego. Panie i panowie, do narożnika czerwonego zapraszam zawodnika Stali Rzeszów, promowanego przez grupę Knockout Promotions. Przed wami Łukasz Różański!
No retreat.
Łapy w górę, cały Rzeszów! Łapy w górę! Łapy w górę!
W pocie czoła twardy jak rzeszowska stal. Cały stadion ręce w górę, bo na ring wychodzi brat. Chcesz oceniać, masz charakter, wyjdź do ringu i się sprawdź. On trenował całe życie, powinieneś się go bać. Stać na ringu nie jest łatwo, dla nielicznych jest ta gra. Ten, kto podjął rękawice, dumę godność sobie ma. Nie jest wstydem przegrać walkę, wstyd inne oblicze ma. Pokaż wszystkim swoją wartość, oby zawsze sprzyjał fart. Oby Oby zawsze
zawsze sprzyjał fart. Oby zawsze sprzyjał fart.
Oby zawsze sprzyjał fart.
Wszyscy Cała hala! Serce do walki, zero kalkulacji, to Łukasz Różański, Łukasz Różański, Wszyscy! Łukasz Różański, kto? Łukasz Różański, tylko zwycięstwo, nigdy nie pokonany, to Łukasz Różański, Łukasz Różański, kto? Wszyscy! Łukasz Różański, kto? Łukasz Różański.
Panie i panowie, oto do naszego ringu wchodzi Łukasz Różański!
Lewy się w rotacja, zaczynamy nowy bój. W każdej sekundy poza kroku rój. Będzie wojna jak ostatni pojedynek wybuch. Podgrzewa was do walki, trener krzyczy bij na tu. Trening przecież czyni mistrza, mistrzu włączaj drugi bieg.
Jest piątka!
Sparowałeś jak gladiator, swój przeciwnik o tym wie. Jeszcze chwila i wiktoria, nadchodzi spełnienie snów. Niech ocenią was
Łapy w górę, cały Rzeszów! Zróbcie hałas dla Łukasza. Wszyscy razem czapki z głów.
Szanowni Państwo, bardzo proszę, byście pozostali w pozycji stojącej. Czas na hymny obu krajów.
And now, ladies and gentlemen, our national anthems for our championship contenders. First, for the national anthem of Croatia and Alen Babić.
A już teraz wszyscy razem zaśpiewajmy dwie zwrotki Mazurka Dąbrowskiego.
Dziękujemy pięknie.
Ladies and gentlemen, this is your main event of the evening. twelve three-minute rounds for the W B C Bridgerweight Championship of the World. Our supervisor in charge, Peter Stuckey. Our judge at ringside, Fabian Guggenheim, Anssi Perioki, and Joel Scobie. And our timekeeper, Marta Lesnar. And our referee in charge when the bell rings from Mexico City, Jose Guadalupe Garcia. So, Rzeszów, I need you all from the ringside all the way to the top to get up out of your seats, raise your drinks high, and get wild! Introducing first, fighting out of the blue corner, wearing the camouflage trunks, he stands six feet, one inch tall. He weighed in at ninety-five point six kilos. He comes to us with a perfect, undefeated record of eleven victories and no defeats, with ten of those wins coming by way of knockout. And he fights out of Zagreb, Croatia. Introducing the one, the only, Alan the Savage Babić.
Panie i panowie, a w narożniku czerwonym trzydziestosiedmioletni reprezentant klubu Stal Rzeszów, promowany przez grupę Knockout Promotions, mierzący sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, ważący sto kilogramów i osiemset gramów, z nieskazitelnym rekordem czternastu zwycięstw, trzynaście walk, kończył przez nokaut. Oto przed wami Łukasz Różański!
Nieprawdopodobna wrzawa w gali G dwa A Arena, bowiem Polska czekała siedem lat na pojedynek o Mistrzostwo Świata i się doczekaliśmy. W historii hollywoodzkiej totalnie nieprawdopodobnej. Chłopak z Czarnej Sędziszowskiej, którego boks nie chciał, na początku drogi bije się o tytuł W B C. Za moment Łukasz Różański i dzikus z Chorwacji Alen Babić rozpoczną krwawą jatkę, bo nikt z nas nie ma wątpliwości. To będzie piekielnie dobre bokserskie widowisko. Zaczynamy!
No i zobaczymy, proszę Państwa, jak się zakończy ta historia, jak z bajki. Oczywiście mam tutaj na myśli Łukasza Różańskiego, choć historia Babicza też jest bardzo ciekawa. Ale teraz najważniejsze są to te wydarzenia, które się właśnie rozpoczęły. Dobry unik i świetny lewy sierpowy.
Zaczął od awantury Różański, zaczął lewy prosty, trafia krótkim lewym sierpem Babić i to jest już młócka totalna od pierwszej sekundy.
Kapitalnie rozpoczął to Różański. Tam oberwał też Różański mocnym lewym sierpowym. Teraz był mocny lewy prosty e, Babicza. E, Babicz potrafi uderzyć e, lewy prosty, chociaż oczywiście nie jest to jakiś mistrz techniki, ale najbardziej niebezpieczne uderzenie Babicza to jest lewy sierpowy. I to jest świetne lewy sierpowe Polaka!
Lewy sierp! Wydawało się, że zachwiał się na moment Babić po tym lewym sierpowym Różańskiego, ależ teraz bomba za bombę, jak na polu minowym!
Ale te wejścia bez żadnej asekuracji, to jest jazda bez trzymanki.
To jest naprawdę na skarpie taniec, który z nich z tej skarpy spadnie i zostanie wybudzony z tego mistrzowskiego snu.
Po cichu liczyłem, liczyłem, że może Babicz troszkę spokojniej zacznie. Ale nie, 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 natury nie oszukasz.
Ręce nisko Babicza i podbródkowy Różańskiego. Serca walą tutaj wszystkim, no jak przed stanem zawałowym.
No nie, nie. Ale bardzo dobrze!
Proszę zobaczyć.
Nie trafił prawym, jest deski!
Finisz! Finisz na deskach Babić!
Zaczyna się!
Zaczyna się coś nieprawdopodobnego, ale Babić na deskach!
Teraz ma moment na oddech spokojnie, żeby zebrać myśli, bo on jest cały zagotowany w tym wszystkim, bardzo pozytywnie oczywiście.
No nieprawdopodobne szaleństwo dookoła prawy!
O, prawy!
I
Tak jest, tak jest!
coś się tutaj dzieje, odpowiada lewym sierpem Babić, ale jest zepchnięty do totalnej obrony!
Babisz się chwieje, Babisz się chwieje, te dziewięćdziesiąt pięć kilogramów za chwilę padnie, za chwilę koniec, koniec, pierwsza runda.
Koniec! Koniec! Coś nieprawdopodobnego! Różański stopuje Babicza w pierwszej rundzie!
Zabity, rozwalony Babicz.
Niewiarygodne!
Ależ dzikus dostał lanie.
Pierwsza runda i mamy mistrzowski pas. Łukasz Różański dokonuje rzeczy wielkiej, niespodziewanej, niewyobrażalnej.
No, dostał nauczkę Babicz. Dużo mówił o tym, że będzie boksował w pierwszej rundzie, ale natury, jak mówię, nie oszukał, zaczął się bić. A rozmawiałem e, z Mateuszem Kubiszynem, e, naszym świetnym kickbokserem, e, który opowiadał, stoczył kilkadziesiąt rund sparingowych i mówi: Łukasz jest szybszy, dynamiczniejszy, celniej bije i wcale nie słabiej, ale mocniej niż wtedy, kiedy ważył kilkanaście kilogramów więcej.
Tutaj wszyscy dookoła wariują. Rzeszów czekał na ten moment. I jeszcze ta chwila trenera Mariana Wasiaka.
I osiemdziesięciotrzyletni trener od początku kariery, pierwszy, który i jedyny na początku, który uwierzył, że wszystko z tym chłopakiem jest możliwe. Czyli bajka
Z happy endem.
z happy endem.
Tak jest. Hollywood by tego nie wymyślił. Trener Płotka tutaj też w szaleństwie. Będzie to noc niezapomniana. Będzie to coś naprawdę nie mieszczącego się w głowie.
Ale to trzeba mieć po prostu, mówiąc krótko, stutonowe jaja, żeby wyjść i po prostu bez żadnej asekuracji wchodzić. W tą albo w tą, ale tam dostał na początku może jedną, może drugą bombkę, ale tylko się oblizał po tym <laughs> Różański i odpowiedział jeszcze mocniejszą.
Dillian Whyte załamany, pociesza Alena Babicia. Ten dzikus, który był tak nakręcony, mówił, to potrwa dwie rundy, skasuje Różańskiego, zmiotę go z powierzchni ziemi. Płaci dzisiaj naprawdę wysoką cenę za swoje szumne zapowiedzi.
No, Dillian Whyte też dostał klapsa jako jego e, menadżer, przecież bardzo głęboko wierzył, że ta walka zakończy się błyskawicznym zwycięstwem. Ale tak naprawdę, proszę Państwa, ta historia dopiero tutaj bierze swój początek.
Dopiero wyłoniony mistrz wakujący w kategorii Bridger. Wróćmy do tego jeszcze raz.
Tak, ta niszczycielska e, siła uderzeń. Te dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, więc znacznie niższa waga niż ostatnim razem w walce z Adamem Balskim, gdzie też leżał na deskach, gdzie też był liczony, przecież pamiętamy, e, po tym ciosie równo z gongiem e, kończącym dziewiąte starcie. Ale tutaj to była demolka, mówiąc krótko.
To nie tak miało wyglądać z perspektywy Anglików. Teraz przechodził obok dziennikarz boksera brytyjskiego i był wściekły. Kamila Różańska, małżonka Łukasza. Jej się też należą wielkie słowa uznania, bo jest gigantycznym wsparciem dla Łukasza Różańskiego.
Ale przeżywała to nieprawdopodobnie, a teraz się może już spokojnie cieszy.
Widziałem Kamilę trzy godziny przed walką wieczoru. No była Pod wielkim napięciem. Teraz to napięcie puściło i wszyscy w ekipie Łukasza Różańskiego po prostu się uśmiechają.
Puściło szybko, proszę Państwa, ale trzeba przyznać, że to nawet nie było tornado, to nie był jakiś cyklon, był nieprawdopodobny.
Tutaj te patrioty, które dookoła e, z lotniska w Jasionce są rozstawione, no też chyba musiały być pod czujnością, bo tu wybuchały bomby. Andrzej Gołota, Krzysztof Diablo Włodarczyk, nie może uwierzyć.
No i teraz podchodzi, tam widziałem Babicz do narożnika Różańskiego, żeby mu pogratulować.
Piękny sen chorwackiego dzikusa został przerwany. Facet, który wychowywał się, jeśli chodzi o sporty walki, na ulicy. On się bił po prostu na ulicy przez długie lata. No i drogę do piekła zgotował mu dzisiaj Łukasz Różański.
Tak, pytano, kiedy e, zastanawialiśmy się, co może być atutem e, Łukasza Różańskiego, bo przecież były te wątpliwości, były te znaki zapytania, może bardziej niż wątpliwości, znaki zapytania. Dwa lata przerwy, ostatni pojedynek też króciutki z Arturem Szpilką. Przede wszystkim siła uderzenia i odporność na ciosy.
Wyglądał Łukasz naprawdę świetnie podczas tego obozu przygotowawczego. Spędziłem kilkanaście dni z jego ekipą. Widziałem, jak ta forma rośnie. Tydzień temu byłem zaniepokojony, bo był przemęczony, był w nie najlepszym nastroju. Ale gdy dzisiaj rano o dwunastej spotkaliśmy się na badaniach, widziałem człowieka po prostu tryskającego energią. Cała jego ekipa była przekonana o tym, że oni tego Babicia zdemolują.
I zdemolowali. Krzysztof Diablo Włodarczyk na Państwa ekranach.
Lata temu prezes Stali Rzeszów, przyjaciel Łukasza Rafał Kalisz powiedział mi, doprowadzimy Łukasza do walki o Mistrzostwo Świata. Myślałem, że to jest pijany sen wariata, a Rafał Kalisz chyba jest wizjonerem.
Szanowni Państwo, zapraszamy pięściarzy na środek naszego ringu. Jesteśmy gotowi do oficjalnego werdyktu.
To jest, proszę Państwa, jedna, jeśli nie najpiękniejsza bajka w polskim boksie, bo gdyby ktoś powiedział w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy miał trzydzieści lat, kiedy Głowacki tracił tytuł mistrza świata ostatni w walce z Usykiem, wybitnym pięściarzem. Miał dopiero trzy zawodowe walki na koncie, trzydziestoletni Różański, z nic nieznaczącymi zawodnikami.
Ladies and gentlemen, referee Jose Guadalupe Garcia calls a stop to this contest at two minutes, ten seconds of round number one.
Posłuchajmy, bo ta chwila przejdzie do historii polskiego zawodowego boksu.
Declaring your winner by T K O and the new W B C Bridgerweight Champion of the World,
Łukasz Różański!
Łukasz Różański piątym zawodowym mistrzem świata z Polski. Po Dariuszu Michalczewskim, Tomaszu Adamku, Krzysztofie Włodarczyku i Krzysztofie Głowackim. Wielka chwila trzydziestosiedmiolatka z Rzeszowa, którego boks dwadzieścia lat temu nie chciał, ale poprzez jego wściekły upór Nie odpuścił i sięgnął teraz bokserskich gwiazd. To dookoła los się uśmiechnął, stworzyła się nowa kategoria wagowa i on ten uśmiech losu wycisnął na maksa, jak cytrynę po prostu.
Różne były historie tych tytułów, różnie te walki wyglądały, w których Polacy zdobywali tytuły. Ale w pierwszej rundzie tytułu żaden nie wywalczył.
Najcięższy mistrz świata z Polski, Łukasz Różański.
Prawda? Tak naprawdę pięściarz kategorii ciężkiej, który zbił wagę kilkanaście kilogramów, żeby walczyć w nowej kategorii Bridger.
Oczywiście o przyszłości Łukasza na ten temat rozmawiać będziemy następnymi tygodniami. Teraz musimy żyć tym wydarzeniem, które stało się po prostu historią polskiego zawodowego boksu. Trener Basiak mówił mi, jak wygramy, to pomyślę co dalej, jak przegramy, to pomyślę co dalej, ale jestem przekonany, że trener Basiak zostanie z Łukaszem Różańskim w dalszym ciągu. Nie ma po prostu Łukasza bez trenera Basiaka.
Jestem, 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 jestem.
Całe życie, można powiedzieć, trener Basiak czekał na taki moment, gdyby ktoś powiedział mu to jeszcze, ja wiem, kilka lat temu, że będzie stał w narożniku pięściarza, który zostanie mistrzem świata, to pukałby się w czoło prawdopodobnie.
No jeszcze też po drodze były perturbacje zdrowotne trenera Basiaka. Część obozu była bez trenera Basiaka, który musiał się wyleczyć, ponieważ były tam historie grypowe, zapalenie oskrzeli i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest człowiek, dla którego boks jest eliksirem młodości.
Gadamy. Chodź.
No dopiero teraz widzę na twarzy Kamili Różańskiej łzy, ale to są łzy szczęścia, łzy radości. Okej, o tym nieco później. Teraz przechodzimy do Macieja Barszczaka i mistrza świata Federacji W B C.
Wszystko się zgadza, drodzy Państwo. Jestem gotowy na dwanaście rund twardej wojny, mówił Łukasz Różański przed y, tą walką. Nie było to konieczne, na całe szczęście. Łukaszu, chodź do mnie, porozmawiamy. Czy ty jesteś w stanie wyobrazić sobie, czego właśnie dokonałeś?
Jak mam być szczery, to nie.
Nie dochodzi do mnie to teraz jeszcze, no ale marzenie moje, tak? Nie tylko moje, ale też mojego przyjaciela Rafała, całego mojego teamu, któremu serdecznie dziękuję z tego miejsca, wszystkim moim sparring partnerom, Szymonowi, Mateuszowi, Danielowi, Karolowi, e, Maxowi i Klemensowi, także tutaj ślicznie im dziękuję, bo to się wszystko, to jest cała składowa na, tą, na ten wynik, także dziękuję ślicznie. Oczywiście mojej całej rodzinie i wszystkim wam, którzy tu jesteście, bo bez was by tego nie było.
Opowiedz trochę o drodze do tego pasa.
Nie, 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 jeszcze. Jeszcze mojej żonie cudownej.
Dzisiaj ty szefujesz.
Jeszcze mojej żonie cudownej, która cały czas znosiła mnie w taki sposób, że ten ostatni tydzień naprawdę był ciężki. Dziękuję ci. Chciałbym pozdrowić dziś moich rodziców, nie ma ich tutaj, poprosiłem, że to będą tak duże emocje, żeby zostali w domu. Pozdrawiam was serdecznie, zdobyłem to, mam to. Tak jak, tak jak na pierwszych zawodach, kiedy was okłamałem.
Łukasz, czy to prawda, że o tym zielonym pasie marzyłeś od dzieciństwa?
Nie marzyłem, bo nie myślałem, że do tego momentu dojdę, że będę mógł za, to, za taki trofeum po prostu zawalczyć i... Ale podobał mi się najbardziej z wszystkich. Ale, ale później poznałem mojego przyjaciela Rafała, który namówił mnie do powrotu do boksu zawodowego i właśnie teraz chciałbym mu go ofiarować. Bo tak naprawdę to jest jego pomysł, jego marzenie między innymi, więc proszę cię bardzo, jest twój. Ale Rafał zapoczątkował to wszystko i poleciałem z, z tematem do końca.
Myślę, Łukasz, że warto wspomnieć o jeszcze jednym człowieku, bez którego nie byłoby to możliwe. Trener Basiak.
Oczywiście cieszę się, cieszę się, że trener Basiak na koniec, no może nie na koniec, ale, ale już na swoje długie lata ma mistrza świata w dorobku.
Dziękuję, trenerze. Chciałbym podziękować też trenerowi Arturowi. Chciałbym podziękować Pniaszkowi, który nie chciał przyjść, ale jest, i Tysiowi, Niziołowi za wyjście, całej mojej rodzinie za doping. Krzysiu, no i tobie, bo ciebie najbardziej chyba nadgarstki bolą. Także dziękuję. O, właśnie jest, bo mi uciekł. Dziękuję ślicznie z tego miejsca za zorganizowanie tak pięknej gali i za doprowadzenie mnie do tego miejsca.
To my dziękujemy, Łukasz. Prawdziwa przyjemność z tobą pracować, tak skromnym, pracowitym, ambitnym człowiekiem, który bardzo wysoko sobie stawia cele i konsekwentnie krok po, po kroku do nich dąży. Wszystkiego najlepszego, wielka sprawa.
Dziękuję.
Panowie, zacząłem się obawiać, że zabierzecie mikrofon do domu. Powiedzmy jeszcze o tym, bo wszyscy zdali egzamin, ale Rzeszów, Jesionka również zdały egzamin.
Słuchajcie, jeszcze raz wam dziękuję, naprawdę. Wiedziałem, że będę czuł się jak w domu, bo mieszkam stąd niedaleko. <laughs> Także wiedziałem, że będziecie, będziecie mnie wspierać i że osiągniemy to razem.
Powiedz jeszcze, jak spędzisz jutrzejszy dzień. Co jutro?
Nie wiem.
Wstajesz rano.
Pewnie to już dzisiaj, nie wiem, która godzina, ale na pewno napiję się piwka albo dobrego winka.
To będzie bardzo słodki napój, drodzy Państwo. Oto nowy mistrz świata Federacji W B C w kategorii Bridger, Łukasz Różański.